Jest takie miejsce w województwie świętokrzyskim, które ze względu na bogatą florę i faunę niejednokrotnie nazywane jest oazą ciszy i spokoju. To tutaj oprócz rzadkich gatunków roślin i zwierząt można podziwiać również przykłady zabytków ludowego budownictwa sakralnego, gospodarczego i mieszkalnego. Mowa o Rytwianach. Zapraszam na wędrówki po Polsce.
Rytwiany to jedna z najpiękniejszych gmin w województwie świętokrzyskim, której prawie 50% stanowią zasobne w grzyby i leśną zwierzynę lasy. Gmina to także urokliwe i tajemnicze miejsca, piękne krajobrazy oraz zabytki.
Gminę Rytwiany można uznać za takie właśnie miejsce, oazę ciszy, spokoju, warunki geograficzne, również przyrodnicze wskazują, że nasza gmina taką jest.
Rytwiany to nie tylko zabytki, ale również miejsca ciekawe przyrodniczo, gdzie można spędzić wolny czas i przeżyć kontakt z naturą.
Rezerwat Dziki Staw, Staszowsko-Jeleniowski Obszar Chronionego Krajobrazu to są miejsca, które osoby chcące spędzić czas wolny w ciszy, spokoju mogą zdecydowanie odwiedzić.
Rytwiany to także ruiny gotyckiego zamku, gdzie obecnie prowadzone są prace rewitalizacyjne. Najbardziej znanym miejscem w Rytwianach, często nazywanym oazą ciszy i spokoju, jest dawny klasztor kamedulski. To miejsce, w którym zapracowani mieszkańcy dużych aglomeracji miejskich mogą znaleźć odpoczynek i relaks.
Pierwsi mnisi, którzy tutaj przyjechali, kameduli 400 lat temu, oni wybrali to miejsce, no bo było specyficzne, bo miało ten niepowtarzalny klimat, było bliżej Boga, na górze, w środku lasu, w oddaleniu od siedzib ludzkich, a więc dawało tę szansę właśnie wyciszenia, a jednocześnie szansę na modlitwę, na kontemplację, na to właśnie bycie bliżej Boga. I no, zakonnicy byli wybredni, wiedzieli, co wybierają.
Dziś odnowiona pustelnia oddana jest do dyspozycji odwiedzających, którzy mogą na chwilę poczuć się mnichami i skorzystać z dobrodziejstw jak cisza, piękno baroku i dziedzictwo pozostawione przez kamedułów.
Każdy przyjeżdża i sam decyduje, jak chce spędzić tutaj czas, czy modlić się, czy też spędzić ten czas bardziej turystycznie, skorzystać tylko z bazy noclegowej, czy z bazy restauracji, a stąd wyruszać na wycieczki, eskapady gdzieś do pobliskich miejsc, których też tutaj jest bardzo dużo w Rytwianach, w okolicy, więc można spokojnie tutaj zacumować i tydzień spędzić codziennie, odwiedzając inne ciekawe miejsca.
Pustelnia Złotego Lasu to także kuchnia kamedulska.
Staramy się kultywować te tradycje zakonne. Nasza pani szefowa kuchni jest doskonała, jeśli chodzi o wyszukiwanie tych receptur i dogadzanie naszym gościom.
Rytwiany to również gospodarstwo rybackie, gdzie zgodnie z wiekową tradycją oraz z zasadami dobrej praktyki rybackiej hoduje się karpia, cenionego za swoje walory smakowe i dietetyczne.
Według niektórych kronik tradycja hodowli karpi w Rytwianach rozpoczęła się już wieki temu w małych stawach umiejscowionych przy klasztorze. Pierwsza profesjonalna hodowla miała miejsce na początku XX wieku dzięki Radziwiłłom. Po wojnie stawy zostały przejęte przez państwo, a od 18 lat gospodarzem i hodowcą jest pan Wacław, który stosuje dobrą praktykę rybacką.
Oczywiście odpowiednie pożywienie. My karmimy jęczmieniem, pszenicą, kukurydzą te karpie. Później przed sprzedażą te ryby muszą tak zwany proces w płuczce przechodzić, po to, żeby mięso się nie zakwaszało. Plus jeszcze można powiedzieć struktura gleby, która jest podstawą. Nie mogą być za bardzo muliste tereny. To gwarantuje, że karp jest odpowiedniego smaku i jest poszukiwany przez klientów w formie żywej, czy wędzonej, czy w jakiejkolwiek innej.
Tradycyjna hodowla i odpowiednie żywienie sprawiają, że smakosze mogą cieszyć się pysznym i dorodnym karpiem.
Niedaleko Rytwian jest Strzegom, w którym znajduje się mały kościółek będący cennym zabytkiem architektury drewnianej.
Pierwsze wzmianki o parafii Strzegom pochodzą z 1325 roku. W kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła z XVI wieku można zauważyć pozostałości kilku epok.
Najstarsze belki w prezbiterium, ukryte teraz za boazerią, mają rodowód jeszcze średniowieczny. Być może, że nawet sięgają roku 1440 czy jeszcze wcześniej. Te belki pozostały, są na nich ślady malowideł jeszcze gotyckich, ale obecnie po pierwszym powiększeniu kościoła są one obudowane bardzo piękną renesansową boazerią, która jest unikatem na skalę Europy. Jest również w prezbiterium ambona renesansowa, duży ołtarz z pietą, również renesansowy. To wszystko ma około 4 wieków, liczy sobie to wyposażenie prezbiterium. Wyłożone jest teraz odtworzonymi z tamtych czasów płytkami wypalanymi ceglanymi.
Kościół to skarbnica historii i wiary wielu wieków.
Kolejnym pięknym i okazałym miejscem w okolicy, które warto odwiedzić, jest dom i Biblioteka Sichowska, w której książki zbierał i gromadził przedwojenny właściciel tego miejsca Krzysztof Radziwiłł.
Miał pokaźny zbiór książek, z których korzystały jego dzieci. Dzięki tym książkom uczyły się języków obcych, korzystały z najwspanialszych dzieł literatury światowej, europejskiej, w oryginalnych językach.
Obok biblioteki, w byłym budynku stajni, wozowni i mieszkań dla służby, obecnie znajduje się restauracja i pensjonat. Ciekawostką jest, że wszystkie budynki wraz z częścią parku w 2005 roku od Skarbu Państwa odkupił wnuk Krzysztofa Radziwiłła, Stefan Dunin-Wąsowicz.
W myśl zasady, że dla każdego coś miłego, w Rytwianach odnajdą się również ci, którzy lubią aktywnie spędzać swój wolny czas. Między innymi w takim miejscu jak to, w ośrodku hipoterapii i rekreacji konnej.
W ośrodku pod okiem instruktorów można nauczyć się jazdy konnej i dotyczy to zarówno dzieci, młodzieży, jak i dorosłych, a dla doświadczonych jeźdźców organizowane są rajdy konne.
Latem organizowane są obozy jeździeckie. Tutaj też się cieszą dużym zainteresowaniem, także dzieci od rana tutaj karmią konie, także pobudka jest od 6. <laughs> Nie ma, że wakacje. Są grupy, każdy uczestnik, po dwoje uczestników mają przydzielonego jednego konia i one przez te 14 dni zajmują się tylko wyłącznie tym koniem, czyli karmienie, czesanie, wyprowadzanie na pastwisko, całe prace.
Ale ośrodek to także zajęcia z hipoterapii.
Tutaj terapeutą jest koń, a efekty to rozluźnienie przede wszystkim mięśni. Poprawia sprawność nie tylko psychoruchową dziecka, ale też psychiczną.
Na lotnisku przeciwpożarowym w Rytwianach działa Stowarzyszenie Lotnicze imienia Mieczysława Marcinkowskiego. A my teraz tą motolotnią polecimy w przestworza, żeby pokazać Państwu Rytwiany z lotu ptaka.
Motolotniarze z Rytwian żartobliwie podkreślają, że najważniejszym elementem motolotni jest skrzydło, na którym się lata. Za siłę nośną odpowiada silnik. Pasjonaci z Rytwian latają na sprawdzonym sprzęcie znanych marek. Stowarzyszenie powstało w 2009 roku. W chwili obecnej w hangarze stoją 3 motolotnie.
Latamy sobie tutaj tak pasjonacko, koleżeńsko, realizujemy swoje marzenia, które tam gdzieś kiełkowały od dzieciństwa. Coraz bardziej, coraz bardziej, no aż do, powiedzmy, no, do jakiegoś posiadania własnego sprzętu.
Gościnna gmina Rytwiany przez cały rok zaprasza turystów do odkrywania urokliwych i tajemniczych miejsc. Bogata baza noclegowa, gospodarstwa agroturystyczne, ośrodki rekreacyjne oraz zabytki sprzyjają do wypoczynku i uprawiania czynnej turystyki. Dla każdego coś miłego.